Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Sebax. Zagramy sobie w Donkey Kong Classic. Zagramy sobie najpierw Donkey Konga w wersji Mario. Tutaj co właśnie teraz wyświetliło się, bo jak się długo zaczeka, to właśnie coś takiego wyświetla się, więc nie będę przedłużał. First player game A, czyli łatwy. I potem jest 3 levele. Potem te levele w kółko się powtarzają, tylko oczywiście z trudniejszym poziomem trudności. No i na czym to polega? Kong na początku zrzuca beczkę. Na dole jest taki beczka z olejem napędowym, coś takiego. No i z niej wyskakują takie płomienie. Kong wypuszczając beczki. Oj, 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 ale to pięknie zrobił. Za przeskoczenie każdej beczki dostajemy stówkę. Oj, oj, już myślałem, że zejdzie po tej drabajnie. Teraz. Pięknie. Teraz musimy przeskoczyć. Pach. Drabina. Przeskok. I pierwszy level za nami. W prawym górnym rogu wyświetla się bonus. Ten bonus oczywiście ucieka w dół. To też jest jako nasz czas na ten level. To jest bodajże 50 sekund. I przed nami drugi level. Mamy dwie windy. Jedna w górę leci, druga w dół. Tu płomień po drabinie zapierdziela. Ale ja jestem szybszy. Teraz windą w dół. I idziemy po schodkach. Tutaj Kong nie wypuszczasz beczek. Tu wypuszcza jakiegoś odskocznie. Taka podobno też jest Super Mario Bros. I tutaj, o, też nie zapomniałem powiedzieć, to są tak zwane też bonusy. Przedtem zebrałem parasolkę. Tutaj mamy torebkę. Pewnie to wszystko należy do księżniczki. Wnioskuję, że to podobny kolor był. Tak, pod kolor tej sukienki. I teraz trzeba się spieszyć. Teraz. I pięknie. Ale też duże nie brakło. Jakiś piksel jeden. I mamy level finałowy, gdzie musimy zebrać te też właśnie żółte otwory, po których nasz Kong spadnie w przepaść. No tutaj weźmiemy sobie parasolkę. Ten ognisty wielorybek sobie niech mnie goni. Ja sobie zejdę tędy. A pójdę jeszcze raz. I nie możemy się wracać, bo spadniemy w przepaść. Cześć Kong.
Zaraz zostaniesz zniszczony i odbiorę swoją księżniczkę. A nie będę używał maczugi. Aha. Gdzie zrobiłem? Na szaro. I ostatni. I mamy koniec. Donkey Kong spada. A księżniczka z Mario znowu są razem. I są szczęśliwi. I mogą robić dzieci, czy tam inne rzeczy. Ale nie, Kong znowu porwywa i trzeba w kolejnym levelu się męczyć. Ale już tego wam nie będę pokazywał, bo to będzie jedno i to samo, tylko że to troszkę trudniej. Pokażę wam jeszcze jedną gierkę. Tym razem wcielimy się w małego Konga, który będzie ratował swojego ojca tym razem. I też widzieliście, że się skułem. Tego też wam nie pokazywałem i <laughs> już macie okazję. Dobra, to zaraz widzimy się w następnej części filmu. Więc poczekajcie za 2 sekundy. Witam w drugiej części. Tym razem, jak widzicie, wcielimy się w małego Donkey Konga. I tym razem to duży Kong jest w tarapatach. No i tutaj mamy tym razem w tych levelach będą jakieś liany, po których Kong właśnie się spina. No, zobaczcie, jaki bidulek. Taki smutny. Bo pierwszy raz na lianie. Jeszcze tak w górę taki handjob. Jeszcze bez smarowania, bo jeszcze tak kwicy. <laughs> Dobra. Może złapać dwa handjoby i iść w górę o wiele szybciej, bo tu widzicie, tak trochę wolno. Dobra. Zbierzemy sobie banana. Zbierzemy sobie to i poczekamy. Dobra, idziemy w górę. No pasowałoby, żebyś ty zszedł na dół. Dobra, zszedł. Tylko teraz ten niebieski robak, czy to mały. Ajajaj. Kurde. Co ty chcesz ode mnie? Ugryź mnie w dupę chcesz pewnie. Nie ugryziesz mnie. Dobra. Teraz może. Kurde. <laughs> O mały włos bym się skuł. No znowu czas mi ucieka. No teraz. Bum. Pierwszy level. O, nie wiem, czy zauważyliście, ale Mario ma bat. <laughs> Taki fetysz. On tu też ma bat. No i tu właśnie mamy... O, patrzcie, tu mam tą odskocznię. Pyk. I nie doskoczyłem. I jeszcze mi się skuł. Bo z dużej wysokości spadł. No pomyślałbym, że jako małpa to powinien to przeżyć. No tym razem jakoś przeżył.
Dziwne to było trochę. Pięknie. Na razie nie będę się łapał tej, tylko chcę tą. Pięknie. Złapiemy się teraz tego łańcucha. Pięknie. No, to handjoby na tych. I teraz pokażę wam sztuczkę. Pach. Widzicie? Spadł owoc. Dostałem nie 400, a 800 punktów. Teraz szybko. Nie będę już zbierał tego owocu. No i teraz znowu szybka część. Trzeba szybko przeskakiwać. Leżę teraz muszę. Pięknie. Poczekamy. Teraz. Cudownie. Drugi level. I w tym, o właśnie, w moim Donkey Kongu jest 4 levele. I tutaj mamy Mario, który steruje obwodami. Koni. Aj, dopadł mnie. Kurde, będzie trudno to powtórzyć. O, raz to przeszedłem. Bo przyznam się, że drugi raz już nagrywam ten materiał. Pierwszy komplet mi nie wyszedł. <laughs> Kułem się raz za razem. Teraz pięknie. No, teraz. Żeby nie dostał. Pięknie. Dwa naraz. Zlikwidowałem jabłkiem. I to trzeba będzie szybko. Mario puszcza te niebieskie. No. Ale to pięknie. No i mamy przed nami level finałowy. I jestem ciekawy właśnie, jaki to jest. O! Nawet nie głupi. Tylko to aha, tu mamy takie klucze. Musimy je wsunąć na samą górę. Poczekamy sobie. Poczekam sobie na takiego ptaszka. Więc zawsze to więcej punktów. Pierwszy klucz. Wciśnięty. Fajnie się zjeżdża z nim tym małym kongiem w dół. <laughs> Żeby mu się nie zapadał te ręce. Kolejne dwa klucze naraz. Dobra, handjoby. Że teraz na jednym szybko na dół i teraz zsuwa, tylko żeby ten robak pięknie uciekamy i teraz na szybko ostatni klucz. Aj kurde, o mało bym się nie skuł. I uratowaliśmy. Mały Kong łapie tatusia, a Mario umiera.
I to byłoby na tyle. I tak jak w przypadku Donkey Konga Classic w wersji w Mario, tak tutaj też się powtarzają levele, tylko coraz trudniejsze są. Więc to byłoby na tyle. Przypomniałem Wam, jak wygląda ta gierka. Piszcie w komentarzach, jaką gierkę chcielibyście, żeby Wam przypomniał. Lajkujcie, komentujcie i czekajcie na kolejny materiał, bo niedługo się pojawi. Do zobaczenia, na razie. Cześć!